Sitting on the back porch, drinking moonshine, chewing long cut, getting high on
Pierwsza pętla powinna być gorąca. Podejrzewam, że w środku będzie jak w saunie, tylko że ta sauna pojedzie prawie 200. A druga pętla będzie padać, więc nie mogę się doczekać, bo lubię błoto i wierzę, że będzie dobre tempo i pokażemy, na co nas stać.
Moonshine and gasoline. Moonshine for what you need. Rolling down a dirt road, sipping sweet tea, getting hella buzzed, trying to find you some happiness.
Prawej 7, lewej 70, lewą mocno schamuj. Do 4 prawy przyciąg.
They're looking for the big gun, gonna call the law, gonna lock you up, gonna prosecute with prejudice.
W tle odgłosy dzisiejszego sprzątania. Jesteśmy już po pierwszym dniu ścigania. Ostatnio mieliśmy dużo przykrych sytuacji i zawsze brakowało. Pokazaliśmy, że możemy robić dobre czasy. Zrobiliśmy szósty czas w generalce i mimo przygód pokazaliśmy, że będziemy walczyć i że tanio skóry nie sprzedamy. Jestem pozytywnie nastawiony na dzień jutrzejszy i wiem, że będzie dobrze.
Po 100, 2 plus prawe przyciąć za znak. 70, lewą.
Mamy defekt za każdym razem inny, tym razem jest to skrzynia biegów. Ciężko to przechodzi, ale takie są rajdy, więc ciężko powiedzieć, że następnym razem będzie lepiej, bo mam nadzieję, że będzie lepiej, ale ostatnio jest zawsze to samo, więc my na pewno będziemy się starać, a zobaczymy się na baru.
Your medicine.